Pokój bardzo przyzwoity. Dla mnie, dla mnie najważniejsze jest to, że jest czajnik. Bo ja jak pracuję w nocy czy inne rzeczy robię, to kawa to podstawa. Kawa jest, po mlecz, o mleczko poprosimy. Woda mineralna dla spragnionych. To jest niepotrzebne. To. To jest dyskryminacja palaczy, ale przeżyjemy. Dobra. Co jest oprócz czajnika dla mnie najważniejsze w pokoju? Oczywiście łóżko. Jakie jest łóżko? W Kuleszolandii? Nie, no Bayerfull. Pozostając w konwencji podlaskiego disco polo, naprawdę bardzo fajne, bardzo wygodne, szerokie. Dla mnie, ja bardzo lubię bieżnię. Quasi cardio. Bieżania. Nie jest to norma w hotelach, więc jestem przyjemnie zaskoczony. Pan e, Rafał Hamera, dyrektor hotelu Atlanta. No, co dużo mówić. Prawa ręka i lewa ręka prezesa Kuleszy tutaj na włościach, prawda?
Jak najbardziej, oczywiście.
No właśnie, wspomniał pan, panie Rafale, jeszcze poza nagraniem, że y, ten hotel powstał na bazie dawnej dyskoteki. Dyskoteki, dodajmy, która tutaj y, w okolicach Białegostoku była chyba najbardziej oblegana, najlepsza i no, full ludzi tutaj się bawiło co weekend.
Mieściło nawet nie do dwóch tysięcy osób, z tego co słyszałem.
Do dwóch tysięcy osób, no.
Natomiast wcześniej jako budynek był glogierówką, gdzie jeszcze wcześniej tak słynęło to z tego, jak pan Gierek nasz jechał na Podlasie, budowali to na szybko.
Aha, no. No.
Wszystko się później podobno rozpadło.
Aha.
Natomiast pan, pan prezes odkupił, jakby budynek przekupił, przekształcił go pierw w bazę noclegową z restauracją, yy, z miejscem też na imprezy.
<laughs> No.
A w momencie jakby w etapie tym mamy hotel Atlanta. Mamy trzydzieści sześć pokoi, w tym jeden apartament, czyli w sumie tam około siedemdziesięciu dwóch miejsc noclegowych.
O, no to ładnie.
Tu mamy jedną tą naszą największą salę jakby bankietową, która przy ustawieniu konferencyjnym mieści do pięciuset osób.
Sporo.
Robimy wesela do trzystu sześćdziesięciu.
Aha.
Raz się udało zrobić na czterysta siedemdziesiąt dwie osoby wesele. Stoły wiejskie zawsze konieczne.
Dobry, no. A, no podstawa.
Nasze wyroby tak naprawdę, nasze kuchnie tutaj bazuje na świeżych produktach.
Tak?
Wędzimy tutaj na miejscu, jeżeli chodzi.
Kiełbasy na przykład też wasze, wszystko?
Tak, dokładnie, dokładnie.
Naprawdę?
Panie dyrektorze, tu w tej sali mógł być wybrany se- nowy selekcjoner reprezentacji Polski. Tu doszło do spotkania prezesa Kuleszy z Markiem Papszunem.
Dokładnie, to jest to, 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 to miejsce.
Ile trwało?
Myślę, że gazety dobrze opisały to, bo to myślę trwało około czterech pięciu godzin tak naprawdę.
Cztery godziny?
Byli sami panowie, więc przedstawiali sobie obydwoje swoje plany i koncepcje.
Aha.
No ale jakby życie pokazało, zweryfikowało.
Gdzie siedzieli?
Pierwsze dwa stoliki z tamtej strony, od strony okna.
Aha. A jak pan widział po minach, to co?
Jakby oddzielnie.
Widać było, że się dogadali, czy nie? Już wtedy?
Ci panowie mają jedną minę zawsze.
Pokerową.
<laughs> Dokładnie.
Fachowcy.
Fachowcy naprawdę.
Także jesteśmy tutaj mm, świadkami historii, która się nie dokonała.
Nie dokonała się, ale przeszło już, tak jest, dokładnie.
Tak, to już przeszłość, mamy nowe rozdanie. Trzymamy kciuki za reprezentację Polski.
Ale mam jeszcze dwie sale w razie co, także na przyszłość <laughs> możemy nowe.
<laughs> Damo, może będą szczęśliwsze dla kandydatów.
<laughs> Dokładnie.